W tym filmie pokażę, jak mogę zrobić współpracę na Instagramie. Będę wskazywać, gdzie naciskam na ekranie, używając tego wskaźnika. Najpierw musisz utworzyć zwykły post, naciskając plus znajdujący się na dole, na środku. Następnie wybierz zdjęcie, które chcesz dodać i naciśnij dalej w prawym górnym rogu. Tutaj możesz zastosować filtry, muzykę, co tylko chcesz. Naciśnij dalej, które teraz pojawia się na dole po prawej. Potem jak zwykle wpisujesz podpis pod zdjęciem, wszystko, co chcesz dodać. Teraz, żeby zrobić współpracę, musisz nacisnąć oznacz osoby, które znajduje się tutaj. Następnie wybierz zaproś do współpracy, naciśnij i wyszukaj konto, z którym chcesz współpracować. Po prostu wyszukaj dane konto, wybierz je i naciśnij w prawym górnym rogu. Gdy to zrobisz, poczekaj, aż się załaduje i kiedy udostępnisz post, ta osoba otrzyma zaproszenie do współpracy. Musi je zaakceptować i kiedy to zrobi, publikacja pojawi się u Was obojga. Żeby ta osoba to zaakceptowała, powiedz jej, żeby sprawdziła wiadomości. Będzie tam to samo zaproszenie, które widzisz u siebie, tylko z przyciskiem akceptuj i odrzuć. Mam nadzieję, że film okazał się dla Ciebie przydatny i do zobaczenia w następnym.